Siemaneczko, z tej strony BartiSolo. W ten niedzielne popołudnie chciałbym Wam opowiedzieć o najważniejszych krokach, jeżeli chcecie nałożyć obojętnie co, czy makijaż, czy podkład, czy puder. Najważniejszym krokiem jest dobre oczyszczenie twarzy. Tak jak ja to robię. Czyli oczyszczenie twarzy, woda z mydłem najlepiej. Wysycha. Najlepiej użyć później wodę micelarną, najlepiej wacikiem. Później aż wchłonie i później możecie cieszyć się waszą gładką cerą, żeby nie wyskakiwały takie niedoskonałości, których na pewno nie chcemy. Pamiętajcie o tym, aby dobrze na pewno nawodnić waszą skórę i później na pewno zmyć odpowiednim preparatem do demakijażu. Także pozdrawiam.